Każdego dnia, gdy zbliża się święto Niepokalanego Poczęcia, tysiące serc na całym świecie kierują swój wzrok ku Maryi, prosząc ją o opiekę, o łaskę, o światło w codzienności. Ta nowenna, którą będziemy odmawiać codziennie aż do 7 grudnia, jest czasem cichego przygotowania duszy na wyjątkowy dzień, 8 grudnia, godzinę łaski o 12, kiedy Maryja obiecała, że otworzy niebo dla tych, którzy z wiarą przyjdą do niej. W tej modlitwie opowiem Ci, o czym mówi ta nowenna, czego dotyka, jakie rany leczy, jaką przemianę może przynieść. Usłyszysz słowa, które pomogą Ci oddać Maryi swoje troski, swoją samotność, swoją rodzinę i to, co najgłębiej ukryte w sercu. A kiedy będziesz odmawiać tę nowennę codziennie, poczujesz, że Maryja naprawdę prowadzi Cię ku łasce, której tak bardzo potrzebujesz. Dlaczego codzienna modlitwa może przemienić moje serce? Matko Boża Niepokalana, staję dziś przed Tobą tak, jak staję każdego dnia tej nowenny, z sercem prostym, zmęczonym, ale otwartym. Przynoszę Ci wszystko, co noszę w środku, ciszę pustego domu, wspomnienia, które bolą, dni wypełnione troską i tęsknotą. Przychodzę, bo wiem, że Ty mnie widzisz. Widziałaś mnie wtedy, gdy nikt nie zauważał mojego bólu. Widziałaś moje modlitwy, których nie słyszał nikt poza Tobą. Maryjo, uczysz mnie, że codzienna modlitwa jest jak kropla, która cierpliwie drąży kamień. Nie musi być głośna, nie musi być niezwykła. Wystarczy, że jest wierna, a ja chcę być wierna. Chcę każdego dnia, powoli, spokojnie składać w Twoje dłonie to, czego nie potrafię udźwignąć sama. Dlatego proszę Cię dzisiaj, odnów moje serce. Wycisz to, co niespokojne, ogrzej to, co zmarznięte. Uczyń mnie silniejszą w moim codziennym życiu, taką siłą, która nie krzyczy, lecz trwa. Maryjo, kiedy zaczynam tę nowennę, wiem, że te dni nie są przypadkowe, że każde zdrowaś Maryjo ma znaczenie, że każde słowo dotyka Twojego serca, bo Ty naprawdę słyszysz moje wołanie. Chcę, aby ta nowenna stała się dla mnie drogą, drogą z lęku do pokoju, z samotności do poczucia bliskości, z niepokoju do ufności.
A to, czego jeszcze nie rozumiem, to, co dopiero przede mną się odsłoni, ukryte jest w kolejnej części tej modlitwy. Jak mogę zaufać Maryi bardziej niż swoim lękom? Matko Boża Niepokalana, kiedy klękam przed Tobą w tej drugiej części nowenny, czuję, że moje serce zaczyna drżeć na granicy dwóch pragnień. Pragnienia, by wreszcie poczuć pokój, i lęku, że moje modlitwy są zbyt słabe, by coś zmienić. Ale przecież Ty uczysz mnie, że nie moja siła, lecz Twoja łaska czyni cuda. Dlatego dziś chcę zrozumieć, jak mam zaufać Tobie bardziej niż własnym obawom, które przez tyle lat zdobywały nade mną przewagę. Zbyt długo pozwalałam lękom mówić za mnie. Zbyt długo wydawało mi się, że jestem zdana wyłącznie na siebie. A jednak Ty, Maryjo, cicho i cierpliwie przypominasz mi, że Twoje serce jest miejscem, gdzie mogę złożyć wszystko, co mnie boli, wszystko, co mnie przeraża, wszystko, co zabiera mi sen. W tej chwili wracają mi na myśl słowa świętego Bernarda z Clairvaux, które od lat niosą mi pocieszenie. Patrząc na gwiazdę, wzywaj Maryję, w jej imię nie zbłądzisz. To zdanie jest jak światło, które przebija najciemniejszą noc. Bo jeśli zwracam się do Ciebie, Matko, to choćby moje życie pełne było wichrów i burz, choćby samotność przygniatała mnie bardziej niż kiedykolwiek, Ty prowadzisz mnie ku bezpiecznym brzegom, Maryjo. Ucz mnie ufać tak, jak ufa dziecko, gdy trzyma matkę za rękę. Ucz mnie powtarzać, nie jestem sama, Ty jesteś ze mną. Ucz mnie widzieć Twoją obecność w małych chwilach, w cichym poranku, w łagodnym oddechu, w myśli, która nagle uspokaja serce, w uśmiechu, jaki rodzi się, choć nie wiem czemu, w drobnym geście życzliwości, który przypomina, że Bóg działa przez ludzi. Chcę ufać, Maryjo, że Ty słyszysz nawet te modlitwy, które wypowiadam wpółszeptem. Chcę ufać, że moje łzy nie są niezauważone, że moje intencje nie są za małe, że moje troski nie są zbyt trudne, byś mogła je unieść. Bo przecież Twoje niepokalane serce widziało cierpienie większe niż moje i zna każdy ból matki, wdowy, córki, kobiety pozostawionej samej sobie.
Dlatego dziś mówię Ci, Maryjo, przyjmij moje lęki, ukryj je w swoim sercu, zamień w odwagę to, co mnie paraliżuje. Zamień w pokój to, co mnie męczy, zamień w światło to, co było we mnie ciemnością. Chcę ufać bardziej Tobie niż własnym obawom. Chcę wierzyć bardziej w Twoją opiekę niż w swoje słabości. Chcę oddać Ci moje życie, moje dzieci, wnuki, mój dom i każdy dzień, który przede mną. A teraz w duchu pokory i wiary proszę Cię także. Proszę napisz w komentarzu: Maryjo, ucz mnie ufać. Jak mogę otworzyć swoje serce na łaski, które Maryja pragnie mi dać? Matko Boża Niepokalana, kiedy wypowiadam tę nowennę dzień po dniu, zaczynam dostrzegać, że modlitwa nie jest tylko moim wołaniem, jest również Twoją odpowiedzią, która dojrzewa we mnie jak cisza przed wschodem słońca. I właśnie dziś chcę zapytać, jak mogę otworzyć swoje serce szerzej, aby przyjąć łaski, które Ty, Maryjo, tak pragniesz mi dać? Bo czasem czuję, że moje serce jest jak zamknięty dom, drzwi uchylone tylko odrobinę, okna przymknięte, a w środku miejsca, których nie dotykam od lat. Miejsca zranione, wspomnienia bolesne, słabości, które chciałabym ukryć nawet przed sobą. A jednak Ty nie boisz się wejść właśnie tam, bo wiesz, że tam, gdzie człowiek jest najbardziej kruchy, tam Bóg działa najmocniej. Maryjo, pokaż mi, jak zwyczajny dzień może stać się miejscem cudów, jeśli tylko otworzę się na Twoją obecność. Może to być przez chwilę milczenia, kiedy czuję, jak opada napięcie w sercu, albo przez gest życzliwości, który ktoś skieruje do mnie niespodziewanie, albo przez małe natchnienie, które przyjdzie jak ciepły powiew. Nie bój się, idź dalej. Chcę otwierać swoje serce nie tylko w chwilach rozpaczy, ale także w zwykłej codzienności. Kiedy parzę kawę, kiedy gaszę światło w pustym pokoju, kiedy tęsknię za bliskimi, kiedy ogarnia mnie zmęczenie, którego nikt nie widzi. Matko Niepokalana, ucz mnie zapraszać Cię do tych małych momentów, bo wiem, że tam właśnie tworzysz cuda, w ciszy, której nie zauważam, w trosce, którą zasiewasz, zanim ją poczuję.
A jednak, Maryjo, czasem mam wrażenie, że moje serce jest zbyt ciężkie, by mogło się otworzyć w pełni, że lata trudów odcisnęły się na nim jak ślady na starej drodze. Ale Ty potrafisz uleczyć to, co zdaje się nie do naprawienia. Potrafisz dotknąć miejsc, które były ukrywane przez lata. Potrafisz sprawić, że serce zaczyna bić w nowym rytmie, wolnym od lęku, pełnym ufności. Proszę, naucz mnie otwierać się na Twoje dary w sposób prosty i pokorny. Nie chcę już stawiać oporu, nie chcę zamykać się na miłość, bojąc się, że znów zostanę zraniona. Nie chcę myśleć, że łaska nie jest dla mnie. Chcę wierzyć, że masz dla mnie miejsce w swoim sercu. Chcę wierzyć, że Twoja opieka nie zależy od tego, czy jestem silna, ale od tego, że jestem Twoim dzieckiem. Chcę wierzyć, że mogę przyjąć to, co Bóg przez Ciebie przygotował, nawet jeśli jeszcze nie potrafię tego nazwać. Matko Boża, dotknij mojego serca. Otwórz je tak, jak otwierasz poranek światłu. Uczyń je miękkim, gotowym, pokornym. A to, co dziś tylko przeczuwa, niech w kolejnych dniach nowenny stanie się dla mnie jeszcze bardziej jasne i zrozumiałe. Bo wiem, Maryjo, że kiedy serce zaczyna się otwierać, łaska zaczyna spływać. A gdy łaska spływa, nic już nie pozostaje takie samo. I to, co dziś dopiero zaczynam rozumieć, poprowadzi mnie głębiej do kolejnej modlitwy tej nowenny. Jak mogę oddać Maryi to, czego najbardziej się boję? Matko Boża Niepokalana, kiedy wypowiadam tę nowennę dzień po dniu, zaczynam rozumieć, że największą przeszkodą nie są problemy, które widzę wokół siebie, ale te, które noszę w środku. To właśnie one dręczą mnie nocami. To one odbierają spokój. To one sprawiają, że czuję się zmęczona, choć niczego nie dźwigałam w dłoniach, a jedynie w sercu. Dlatego dziś chcę zapytać, jak mogę oddać Tobie to, czego najbardziej się boję? Bo przecież są takie lęki, które noszę od lat. Takie, o których nawet nie mówię głośno. Lęk o dzieci i wnuki, o ich przyszłość, o ich wiarę, o ich bezpieczeństwo.
Lęk o samotność, która czasem przychodzi znienacka i siada obok mnie jak nieproszony gość. Lęk o zdrowie, o jutro, o sprawy, które ciągną się zbyt długo. Lęk o to, czy dam radę, czy wytrzymam, czy nie zabraknie mi sił. A jednak Ty, Maryjo, stajesz przede mną z otwartymi dłońmi i mówisz mi w ciszy: oddaj mi to, czego się boisz, ja się tym zajmę. Ale jak to zrobić? Jak w praktyce złożyć Tobie moje lęki? Może zacząć od prostych słów. Matko, to jest większe ode mnie. Bo dopóki próbuję nosić to sama, dopóki chcę wszystko kontrolować, dopóty moje serce będzie zmęczone. Oddanie to nie kapitulacja, oddanie to zaufanie. Oddanie to przyznanie, że jestem człowiekiem ograniczonym, ale mam matkę, która ograniczeń nie ma. Maryjo, naucz mnie składać mój lęk w Twoje dłonie tak, jak dziecko składa swój smutek na ramionach matki. Naucz mnie mówić, Tobie to oddaję, bo Ty wiesz lepiej. Naucz mnie wypuszczać z dłoni to, co trzymam kurczowo, bo dopiero wtedy, gdy coś naprawdę puszczę, Twoja łaska może to unieść. A może najtrudniejsze jest to, że moje lęki są jak przyzwyczajenia, że tyle lat towarzyszyły mi w ciszy, że zaczęły wydawać się częścią mnie. Ale Ty uczysz mnie, że nie muszę już żyć tak, jak żyłam wczoraj, że mogę zacząć inaczej, lżej, spokojniej, pod Twoją opieką, Matko Niepokalana. Chcę oddać Ci dziś wszystko, czego się boję, te troski, które wracają jak bumerang, te myśli, które trzymają mnie w napięciu, te niepokoje, które odbierają mi radość dnia. Weź je, ukryj je w swoim sercu, zamień w pokój, którego potrzebuję bardziej niż umiem wyrazić. I pozwól, abym właśnie dzięki temu oddaniu mogła przejść dalej. Do kolejnych dni tej modlitwy, które zbliżają mnie do łaski, jaką przygotował dla mnie Twój Syn. A teraz, jeśli zechcesz, proszę napisz w komentarzu: Maryjo, oddaję Ci mój lęk. Jak przygotować serce na łaskę, która przyjdzie 8 grudnia?
Matko Boża Niepokalana, kiedy odmawiam tę nowennę dzień po dniu, zaczynam coraz wyraźniej czuć, że prowadzisz mnie nie tylko ku pojedynczej intencji, ale ku przemianie serca, takiej cichej, głębokiej, czasem prawie niezauważalnej, a jednak realnej. Jakby ktoś delikatnie uchylał drzwi, przez które już wkrótce ma wejść światło. I właśnie dlatego 8 grudnia w godzinie łaski Twoje działanie jest tak inne, tak mocne, tak pełne miłosierdzia. Ale łaska nie działa jak impuls. Łaska spływa na serce, które się otworzyło. A otworzyć je można tylko przez przygotowanie. Jak więc przygotować serce, by nie minąć łaski, która przyjdzie? Przede wszystkim przez wyciszenie, bo gdy serce jest niespokojne, rozproszone, gonione przez myśli, trudno jest usłyszeć cokolwiek, nawet własne pragnienia, a co dopiero głos Boga. Dlatego, Maryjo, proszę, ucz mnie uspokajać wnętrze. Ucz mnie oddychać głęboko, ufać głęboko, trwać głęboko. Drugim krokiem jest wybaczenie. Tak, ono boli. Tak, ono bywa trudne. Tak, ono wydaje się niesprawiedliwe, ale wybaczenie nie usprawiedliwia winowajcy. Ono uwalnia mnie. Rozwiązuje więzy, które sama zaciągnęłam w sercu przez lata żalów i niedopowiedzeń. A łaska nie chce spływać na serce, które jest ściśnięte gniewem. Łaska kocha wolne serca. Kolejnym krokiem jest pokorne przyjęcie własnej słabości. Ile razy chciałam być silniejsza, bardziej zdecydowana, bardziej odważna. A Ty, Maryjo, uczysz mnie, że łaska nie spływa na tych, którzy wszystko potrafią. Ona spływa na tych, którzy potrafią uznać, że potrzebują Boga, że nie wszystko jest w ich rękach, że nie muszą dźwigać więcej, niż udźwignąć potrafią. Przygotowanie serca to również wdzięczność, bo wdzięczność otwiera przestrzeń na nowe błogosławieństwa.
Kiedy dziękuję za to, co mam, choćby było skromne,
Moje serce przestaje patrzeć na to, czego mi brakuje, a zaczyna widzieć to, czym zostałam obdarowana. I wreszcie ostatni krok, stawienie się przed Bogiem z pragnieniem, nie z wymaganiem. Bo łaska nie jest nagrodą, łaska jest darem, a dar przyjmuje się z pokorą i otwartością, nie z oczekiwaniem.
Matko Przenajświętsza, chcę przygotować swoje serce tak, by w dniu 8 grudnia mogło przyjąć Twoją łaskę bez lęku, bez niepokoju, bez oporu. Chcę, aby moje serce było miękkie, gotowe, otwarte. Chcę, aby Bóg znalazł we mnie miejsce, w którym może działać. Dlatego dziś proszę Cię, ucz mnie krok po kroku, dzień po dniu, aby ta nowenna naprawdę przemieniła moje wnętrze. A kiedy nadejdzie godzina łaski, niech nic nie stanie pomiędzy mną a łagodnym dotykiem Twojej ręki, bo wierzę, że wtedy, gdy serce będzie gotowe, Twoje działanie stanie się widoczne tak jasno, jak światło zapalone w najciemniejszej izbie. Jak wypowiedzieć swoją intencję, by Maryja mogła ją unieść przed Boga? Matko Boża Niepokalana, z każdym dniem tej nowenny uczysz mnie, że modlitwa nie jest tylko słowem, ale drogą serca. Że nie chodzi o to, by wypowiedzieć jak najwięcej zdań, lecz by wypowiedzieć je tak, aby były prawdziwe. A najbardziej prawdziwe są te, które rodzą się z ciszy, bólu, wdzięczności i pragnienia. Dlatego dziś chcę nauczyć się wypowiadać moją intencję w sposób, który dotknie Twojego serca. Tak jak dziecko dotyka dłoni matki, prosząc nie o kaprys, ale o pomoc w tym, co najcięższe. Jak więc mówić swoje intencje? Najpierw szczerze, bo nie ma sensu udawać przed Tobą, Maryjo, czegokolwiek. Ty znasz moje myśli jeszcze zanim je wypowiem. Znajesz moje zranienia, moje lęki, moje tęsknoty. Wiesz, kogo brakuje mi przy stole. Wiesz, jakie noce przesypiam z trudem. I wiesz, jakie decyzje od miesięcy odkładam w obawie przed bólem. Dlatego dziś wypowiadam moje pragnienie tak, jak umiem. Bez ozdobnych słów, bez nadmiaru, z prostotą, która bardziej przypomina szept niż przemowę. Następnie konkretnie, bo Ty, Matko, lubisz, kiedy Twoje dzieci mówią wprost. Jeśli cierpię z powodu braku zgody w rodzinie, mówię to. Jeśli proszę o zdrowie córki, syna, wnuków, mówię to. Jeśli martwię się o samotność, o jutro, o brak sił, mówię to. Jeśli proszę o pokój w sercu, mówię to. Nie chcę już chować intencji w ogólnych słowach. Ty uczysz mnie odwagi, potem z pokorą. Nie tak, jakby Bóg był zobowiązany spełnić moje prośby, ale tak jak mówi ktoś, kto ufa, że On wybiera drogę najlepszą.
Bo czasem to, o co proszę, nie jest tym, co naprawdę przyniesie mi dobro. I wtedy proszę Cię, Maryjo, nie spełniaj mojej prośby, jeśli miałaby mnie oddalić od Boga. Spełnij tylko tę, która przyprowadzi mnie bliżej Jego miłości. A na końcu z ufnością, bo ufność jest jak światło w dłoniach. Nawet jeśli nic jeszcze się nie zmieniło, to właśnie ufność sprawia, że modlitwa staje się owocna. Ufam więc, że Ty już działasz. Ufam, że moje słowa nie lecą w próżnię. Ufam, że moje łzy nie są zmarnowane. Ufam, że moje błagania nie pozostaną bez odpowiedzi. Choćby odpowiedź przyszła w innym czasie niż oczekuję. Maryjo Niepokalana, teraz, w tej chwili, w której kończę dzisiejszy dzień nowenny, wypowiadam przed Tobą intencję, która najbardziej mnie boli, najbardziej ciąży, najbardziej woła o pomoc. Powierzam Ci ją, tak jak dziecko powierza matce swój strach. Oddaję ją Tobie, bo wiem, że Twoje dłonie są lżejsze od moich, a Twoje serce potrafi unieść ciężary, przed którymi ja klękam. Weź tę intencję, Matko, zanieś ją przed tron Najwyższego, a ja będę trwać, ufać i codziennie wracać do tej nowenny, aż nadejdzie 8 grudnia i spłynie łaska, która wszystko odmienia. Maryjo Niepokalana, z wdzięcznością kończę dzisiejszy dzień naszej wspólnej modlitwy. Dziękuję Ci za każde słowo, które dotknęło serca, za każdą łzę, która stała się modlitwą, za każdy szept ufności, który uniósł się dziś ku niebu. Wiem, że ta nowenna jest drogą, nie jednorazowym wołaniem, ale spokojnym, codziennym powierzaniem życia w Twoje ręce. Dlatego już teraz zapraszam Cię, siostro, abyś wróciła jutro, abyś ponownie stanęła przy Maryi Niepokalanej i zanurzyła swoją intencję w jej matczynej opiece. Każdy dzień nowenny ma swoje znaczenie. Każdy dzień niesie nową łaskę, nowe światło, nowe umocnienie. Niech ta codzienna wierność stanie się Twoją duchową siłą. A teraz niech Matka Najświętsza otuli Cię swoim płaszczem pokoju. Niech Jezus błogosławi Twojemu sercu, Twojemu domowi i Twoim bliskim. Niech Duch Święty oświetla Twoją drogę, a anioł stróż czuwa przy Twoim łóżku, odprowadzając wszystkie lęki, niepokoje i troski.
Z serca Ci błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia jutro. Niech ta nowenna prowadzi Cię ku dniu 8 grudnia, gdy niebiosa otwierają się szerzej niż zwykle, a łaska spływa obficiej niż słowa potrafią opisać.